Siemano ekipo, witam was serdecznie wprost z Shell. Tam pojawiło się takie cudo. Energia. Naprawdę prześwietna nazwa. I trzeba, kurde, naprawdę jakieś, nie wiadomo jakieś nazwy. Po prostu nazwij Energol Energia i proszę. I nie wiem, co o tym powiedzieć. Czy to jest ekskluzywny energetyk dla Shella? Czy bardziej ja bym to powiedział, że Energol jest znajdywany w Warmii i Mazurach, w tej północnej części Polski. Nie wiem. Wydaje mi się, że to może być po prostu energetyk dla Shelby, ale tam też jest inny ten, inny Energol, więc ej, to jest jakaś nowa seria? Możliwe. Ale jedno jest pewne, wyszedł smak normalny, wyszedł smak kaktusowy i wyszedł smak poziomkowy. I jest naprawdę z tym bardzo smutna historia. Jak wracaliśmy z Mazur i wieźliśmy, ja wiozłem te wszystkie nowości i tak dalej, nagle poczułem wyciek. Całe szczęście, że to było to, a nie na przykład Monster, ale o Jezus. Strata naprawdę niesamowita. I powiem tak, jeżeli nie będę spoilerował, jaki to jest smak, zostawię to dla siebie i jeżeli znajdę drugi raz ten energetyk, zrobię to normalny teścik. Na razie mamy tylko kaktusowy, normalny smakował po prostu jak normalny energetyk. Tu mamy po prostu to już uzgodnione. Ale tu? Kaktus. Ale tu jest też taki mindfuck, bo normalnie firmy energetykowe mogą wyjść na przykład ze smakiem normalnym, mojito i zero cukru standardowym. Nie widziałem jeszcze, żeby ktokolwiek dodawał na przykład kaktusowy czy poziomkowy z klasykiem. Co już naprawdę mi zaczęło szerzej moją wyobraźnię pobudzać. Ej, może to naprawdę jest jakaś nowa seria Energoli, która po prostu chce się wybić, więc dlatego zrobiła czy to smak kaktusa, czy to smak poziomki. Jeżeli chodzi o porównanie, jak widzieliście, do poziomki, jedyna rzecz, jaka się zmienia, to jest kolor puchy. Tu przy klasyku mamy czarną, tu mamy taki zielony, naprawdę błyszczący kolor puchy, a tutaj czerwony. No i Nie powiem, że mi się to nie podoba. To jest po prostu standardowy, nie powiem, że nudny, ale design jak design. Komuś na pewno będzie się podobał, bo się błyszczy, bo wiecie. A komuś to naprawdę nie podpasuje, albo podpasuje za ten minimalizm. No i też patrzę, kurde, na niebo, bo się zanosi na burzę. I nie chcę, żeby walnęło, coś pierdykło i tak dalej, więc dlatego też trochę się sprężam, więc dlatego przejdźmy do wartości odżywczych, ale najpierw właśnie skład. Więc mamy tutaj osiemdziesiąt miligramów, czy to jest to naturalna kofeina? Nie, to jest syntetyk. Sure. Normalnie jakby na to nie patrzeć jest koncentrat barwiący z krokosza barwierskiego, ale jest też błękit brylantowy, a tak od początku to jest standardowo woda, cukier, dwutlenek węgla, regulator kwasowości, czyli cytrynowy, już chciałem powiedzieć cytryniany sodu, ale to jest jeszcze druga część kwasowa, tauryna, kofeina, inotyzol, koncentrat barwiący to już mówiłem, aromat, stabilizatory, czyli guma arabska, estry glicerolu i żywicy roślinnej, terpeny pomarańczowe. O, to jest coś nowego. A tutaj jak to jest ze stabilizatorami? To też będę patrzył, przytaczał, ale warto by zobaczyć tak tutaj. Nie, tutaj nie ma tak, tu nie ma w ogóle stabilizatorów. Wow. Kaktus jest taki kurde niestabilny, że trzeba go jeszcze stabilizować, o co chodzi? No i witaminy, standardowa czwórka, niacyna, kwas pantotenowy, B sześć, B dwanaście i właśnie barwnik przytoczony wcześniej błękit brylantowy. Jak to jest z wartościami odżywczymi? sto mililitrów, czyli muszę wyliczać. Okej, moi drodzy, mamy już wszystko pięknie, ładnie wyliczone, tak więc na tę dwustupięćdziesięciomililitrową puszkę przypada sto piętnaście kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, węglowodanów dwadzieścia siedem i pół grama, w tym cukru tyle samo. Znowu mamy kurde pierońsko słodki energol. Nie ma sukralozy, nie ma soku jabłkowego i jest też plus, bo nie będzie też takiej zmiany smaku. Ja pierdzielę, jak się kurde chmurzy. Przyspiesz sytar. cztery dziesiąte grama soli, żadnego białka, jeżeli to nie przytaczałem, i z witamin siedemnaście i pół miligrama niacyny, pięć miligramów kwasu pantotenowego, jeden i siedemdziesiąt pięć setnych miligrama witaminy B sześć i jeden i dwadzieścia pięć setnych mikrograma witaminy B dwanaście. Wszystko pięknie, ładnie, to odłóżmy na bok i przejdźmy do sedna.
Boję się trochę, bo kurde, też wiecie, stabilizatory przy tym Wild Strawberry w ogóle ich nie było. Mogę wam przytoczyć tutaj skład, jeżeli by wam to pęknięcie nie przeszkadzało. Oczywiście przypominam i znowu to powtarzam, ale tego jeżeli znajdę, też będę, będzie test. Po prostu niefortunny wypadek. Cieszcie się, że to się nie zdarzyło z Monsterem bądź Tigerem, bądź innymi, na przykład tymi dwoma blakami Mojito. Ach, wypadki chodzą po ludziach, niestety. Strasznie, kurde, ciasty te zawleczka. Powiedziałbym, że to jest taki standardowy zapach kaktusa, ale nie, ja bym powiedział znowu, że to jest zapach kaktusowych cukierków. No kaktus to jest kurde jeden i ten sam zapach. Wszyscy go znają. Jeżeli byście go próbowali, dajcie mi znać, co wy myślicie o tym. Czy pachnie podobnie do B-Powera Camouflage? Troszeczkę, ale kurde, bardziej bym powiedział, że... Bo tam bym powiedział, że jest bardziej, i chyba nawet mówiłem, że jest bardziej naturalny zapach kaktusa, to jest bardziej cukierkowy. No ale już jak dalej tak niucham, to jest normalny już zapach, jak to będzie kolorystycznie zieleń. Ja już to widziałem, ludzie. Jak bardzo jesteś intensywna, no... Ej, w sumie jest jeszcze mętny. Jest zieleń, taka limonkowa, jest mętny. Co jest dopiero zaskakujące? Tyle tych stabilizatorów. Sytar to się musi do wszystkiego przypieprzać. No ale standardowy kolor energola kaktusowego. Ciekaw jestem, jak będzie smakował. Bo jakby patrzeć na te wszystkie rankingi kaktusowe, to B-Power jest na czele. Naprawdę Rockstara, jeżeli coś Rockstara Hemp, Prickly Cactus przebiło, to naprawdę jest coś w tym. Ale naprawdę ten B-Power jest jed-, był jednym z lepszych. Jest na ogólnym moim rozrachunku, jeżeli chodzi o B-Powery, ogólnym rankingu, przepraszam. Jest na miejscu trzecim, ale to jest dopiero zalążek tego rankingu B-Powerów ogólnym. Jeszcze mogę się zaskoczyć pozytywnie. Szkoda tylko, że ten Japan był limited edition. Spróbowałbym cholernika. Teraz mamy Holiday, ale ja na razie, kurde, chcę te wszelkiego rodzaju żabkowe nowości.
Zrobić, może jeszcze jakieś coś od siebie, typu Monster czy coś takiego i można w końcu wziąć się za tego B-Powera. A na razie spróbujmy energii kaktusowej. Hmm, hmm, hmm. Okej. Mega taki gęsty w smaku. Dobrze, że kurde niektóre osoby przytoczyły, niektórzy testerzy przytaczają też ten temat, więc dlatego fajnie, że to można też przytoczyć. Naprawdę gęsty w smaku, kurde. Przy Wild Strawberry, ja mogę to powiedzieć, okej. Tam nie było takiego, takiego problemu. Dobra, Sytar, ty o tym powiesz, jak będziesz go testował. Przestań już ten przytaczać. Cóż, smak kaktusa nie jest tak bardzo intensywny, jak dajmy na to przy Rockstarze, czy przy Komodo, czy przy B-Powerze. Kom- kurde, to jest takie... To nie jest też poziom takiego Raze'a, jeżeli chodzi o intensywność. Tam była naprawdę mała. Tutaj jest takie pomiędzy Raze'em a Komodo, ale jeżeli chodzi o sam smak, powiem szczerze, że nie jestem, kurde, tak zachwycony. Okej, fajny smak, naprawdę fajny smak, ale ni to cukierek, ni to natura, to jest takie pomiędzy. Jeszcze ta gęsta struktura, to jakbyście B-Powera Camouflage pomieszali z Komodo kaktusowym. Jeszcze odjęli tego smaku kaktusa i dopiero tam dodali blend cały energii i dali do puszki. I w sumie dodali te stabilizatory, bo w tych wszystkich, które tutaj są wymienione, nie było tego problemu takiej gęstości, jak jest tutaj. Mógłbym tu powiedzieć, że to jest taki wybrakowany Komodo, taki mniej intensywny, więc dlatego to leci w dół. Myślę, że Raze jest na pewno od niego lepszy. A czy Red Bull? Nie chcę go stawiać na końcu, więc dlatego myślę, że ponad Red Bullem Summer Edition mogę go postawić.
Fajny energetyk, tak żeby raz go spróbować, powiedzieć, jaki on jest i potem już może kupicie znowu, może wam zasmakuje, a może w ogóle powiecie to co ja, albo jeszcze macie inne zastrzeżenia co do niego. Jasne, możecie kurde pisać, ale powiem tak. Jeżeli Wild Strawberry zasiał we mnie taką nadzieję, że to może być naprawdę jeden z lepszych kaktusowych energoli, tak tutaj zostałem zdruzgotany. O tak. Kurde, ty nie ma, nie ma! Podsumowując ten energol, to jest po prostu naprawdę wybrakowany Komodo kaktusowy. To nie jest ten sam dystrybutor, nie żeby coś, patrzyłem oczywiście. Komodo to swoja firma, tutaj jest inne. Myślę w ogóle, że to jest produkowane dla Netto, ale nie. Z Olsztyna, czyli prawdopodobnie może to być taki pomorski dystrybutor energoli. I ich owocem jest energia. Ale widziałem, że w niektórych sklepach już zaczyna się pojawiać, więc jeżeli miałbym wskazać faworyta, kupcie tego. Spróbujcie i dajcie znać. Ja też będę się starał go znowu zdobyć i przetestować już tak w stu procentach. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. To jest jak na razie przedostatnie miejsce. Nie powiem, że jest, że eh, ja tego odradzam i tak dalej. Na pewno komuś zasmakuje. Na pewno ktoś będzie naprawdę uwielbiał to, będzie ustawiał to na samym szczycie. Ja, dlatego ja, ja nie odradzam. To po prostu od was zależy. Jeżeli wam zasmakuje, kozak, fajnie. Ja tutaj wam pokazuję, że istnieje na przykład taki energol, że istnieje, dajmy na to, no nawet ostatnio, kurde, testowany ten Oshi Watermelon. Istnieje coś takiego, no dajmy na to G Fuel z Ameryki. Ja tu jestem od tego, a kwestie smakowe to już są inne, to już są od innych. Dziwne, kurde, trochę to zakończenie, ale musiałem to jakoś ubrać w słowa, okej?